Siema, siema, z tej strony Oljox Star Wars. Mam dla Was kilka informacji na kanał, które pewnie za niedługo wyrzucę. Po pierwsze, będzie kolejny filmik za pół godziny albo za 40 minut z Brawl Starsów. Na moim tablecie będziemy sobie pykać. To też myślę, że wrzucę. Pogadamy sobie i ogólnie jest jeszcze jedna sprawa. Subskrypcje, jeżeli będzie, tak jak mówiłem już na kolejnych poprzednich filmikach, 30 subskrypcji, to robimy speciala. A jeszcze jakieś 2-3 informacje podam. Możecie zafollowować mojego Instagrama, dać serducho i ogólnie na Facebooka mojego wejść. Instagram będzie podany, znaczy teraz go za chwilę go podam, nazwę. Nazywam się Lucky Ludzki Pieseł. Są tam 30 posty, jest tam 30 postów i myślę, że niektóre się Wam spodobają. Możecie zostawić oczywiście serduszeczko, a więc byłoby mi bardzo miło. Tam dwa czy nawet jedno zdjęcie jest z moim piesełkiem, którego Wam teraz pokażę. O, widzicie, proszę, oto jest Czokuś. Oto jest mój pieseł. Czokopies. O, myślę, że było widać. Jeszcze jedna informacja. Mam nadzieję, że jeżeli pod filmikami pojawi się mnóstwo łapek w górę, czyli około tak 15 albo 20 łapek w górę, to zrobimy na moim Instagramie losowanie, jakie byście chcieli kolejny odcinek. Czy może z Brawl Starsów, czy może z jakiejś gry, czy może nawet z Minecrafta, tylko że będzie trudno, żeby zainstalować Minecrafta na mój telefon. A bo ja nie chcę, bo po pierwsze ja nie chcę go kupować, bo tam kosztuje 30 zł, a więc nie chcę go kupować. Mam Xboxa, ale na Xboxie się nie da nic nagrywać. A więc tylko możecie liczyć na mojego Brawl Starsa na tablecie i no i parę innych gier z tabletu właśnie.
Ja sobie przypadkowo tam 3-4 dni temu usunąłem konto z Brawl Starsów, w których miałem już prawie 4, nie, 3000 puszek. Przypadkowo usunąłem Brawl Starsy. I no pożegnałem się z tym kontem. Próbuję zainstalować, ale się nie da, bo mam zapchaną pamięć telefonu. A więc teraz tylko będą się pojawiać na moim tablecie filmiki z Brawl Starsów. Możliwe, że jeszcze dwa albo trzy filmiki z COC. A więc myślę, że to by było na tyle i subskrybujcie po prostu kanał, bo warto. Myślę, że warto, bo filmiki będą wrzucane teraz co kilka dni, jeżeli będę miał oczywiście czas. A więc może zrobimy nawet za tydzień w sobotę vloga, jeżeli byście chcieli. Ale też możecie napisać na moim Instagramie albo po prostu pod jakimś filmikiem na YouTubie. No to myślę, że to by było na tyle. I chodźcie jeszcze do mojego pieseła. Czego? Czego pies? O, to. O, tutaj ma trufelkę taką. Moja główka mojej cukinii. O. Bardzo, bardzo proszę, o to mój pieseł. I ja. Dobra, siemaneczko.